Czy wiadomo, jak wysoko znajdowały się chmury tego dnia? Udało nam się ustalić, że były na wysokości 3000 metrów. Jeśli obiekt pojawił się na wysokości 600 metrów, a potem wystrzelił na 3000, dziura miała prawie 2,5 tysiąca metrów długości. Czyli mamy cylindryczną dziurę długości 2,5 kilometra. Ile energii byłoby potrzebne do zmiany chmury w czyste powietrze? Dokonanie tego typu cudu wymagałoby astronomicznej ilości energii.
To jest na podstawie sytuacji zjawisk noli w Polsce i nie tylko.
Obliczono, że aby wygenerować ilość ciepła, która pozwoliłaby utworzyć tak dużą dziurę, potrzebne byłoby 100 megawatów.
Już mianowicie nole wykorzystują naszą przestrzeń grawitacyjną, czyli naszą jakby energię ziemską,
Dla porównania silniki Boeinga 747 pozwalające samolotowi na ważenie prawie 200 ton przekraczać prędkość dźwięku, potrzebują zaledwie 60 megawatów, czyli prawie połowy ilości potrzebnej do wykonania dziury w chmurach nad Chicago.
która na podstawie pewnych sytuacji, zdarzeń i obiektów powoduje to, że mamy do czynienia tutaj z magnetycznym przeciąganiem ziemskim i może to być naukowo wyjaśnione ze względu na to, że po prostu przestaje wam jakiś tam
Jest kilka sposobów na rozgrzanie chmury w ten sposób. Jednym z nich jest przejście obiektu wybijającego promienie
przestaje wam jakiś eksperyment w tym momencie jest taki, że przykładam kapselek do magnezu
Drugi sposób jest znacznie szybszy. To impuls elektromagnetyczny, który rozgrzewa kolumnę powietrza.
i widzicie, nie ma magnezu.
To jedyne sensowne wyjaśnienie, ponieważ z relacji wynika, że stało się to bardzo szybko.
W tym momencie przyciąganie magnetyczne jest ogromne. Tak, postawimy,
Jeśli obiekt potrafi uniknąć namierzenia przez radar, podbić się w chmurę i zrobić 2,5-kilometrową dziurę w pokrywie chmur, to najwyraźniej wykazuje niezwykłe właściwości.
jak spuścimy magnes, spuściliśmy i przeciąganie jest. To tak samo jest na takiej zasadzie co magnes, nie? Czyli po prostu przyciąga pole siłowe Ziemi, przyciąga nas i tak dalej, żeby po prostu ten utrzymać chodzenie, czy równowagę, czy ogólnie.
Incydent UFO nie jest jedynym zdarzeniem, podczas którego doszło do naruszenia pozornie bezpiecznej przestrzeni powietrznej. 23 października 2004 roku, około 50 km na wschód od lotniska Itami w Osace.
A za to, na przykład mając na temat terminu noli, no to zupełnie sytuacja inaczej przedstawia się.
Pan Hiroshi Yamamura pilotem samolotu uderzyło przelecieć dziwnym
Mianowicie, że po prostu jak ma magnes dodatni i ujemny ładunek.
Jego nagranie nigdy jeszcze nie było pokazywane w telewizji.
W tym momencie, jak na przykład mamy ujemny, no to w tym momencie może nie, że przeciągać, ale przede wszystkim może nie przyciągać, czy obiekt będzie na przykład
Żarzący się obiekt znajdował się na kursie końcowym. Światło przeleciało niebezpiecznie blisko skrzydła. Kamera śledziła obiekt, który zmieniał kształt.
na 5 czy 2, przypuszczamy na tym małym systemie
Najpierw wylądował jak jedna ognista kula, a potem zmaterializowało się drugie źródło
2 czy 3 cm nad magnesem, który ma ujemny ładunek.
Na 3 minuty wrócił na zewnątrz i w końcu zniknął.
Jak przyłożymy na przykład inny magnes, który też będzie mieć ujemny ładunek, no to w tym momencie on będzie krążył. To jest bardzo ładnie przedstawione na przykład na ławie jakiejś, można przedstawić i tak dalej, nie?
Chociaż komórka widać na wyświetlaczu kamery, kiedy jej właściciel sprawdził wideo, nie zobaczył niczego.
To znaczy, że mamy do czynienia z bardzo skrupulatną fizyką i oczywiście skrupulatnym naukowym wyjaśnieniem tego fenomenu Noli, ze względu na to, że Nola wykorzystuje naszą grawitację i ziemskie otoczenie, które powoduje, że te obiekty, które są widziane w nocy czy za dnia, są po prostu
Obiekt był niewielki bokiem. Dyrektor badań Ted Wright oraz naukowiec Bill Paty większości razy lotniska przypadki związanych z lotniskiem. To bardzo ciekawe nagranie.
bardzo, ale to bardzo,
Mamy tu obiekt zbliżający się do samolotu.
bardzo irytujące i inspirujące w tym systemie, gdyż nie dość, że kurczę otaczają nas te obiekty, to jeszcze na dodatek
Zdaje się, że to nagranie jest istotne, ponieważ dowodzi istnienia systemu, który do powietrznych kilka silnikiem.
poruszają się wolno, lecz zarazem bardzo szybko, od 0 do gdzieś około 10 tysięcy metrów na godzinę, czy ogólnie, no to jest po prostu niewyobrażona prędkość.
Ale to nie jedyny przykład wykorzystywania czegoś, co wydawało się niewidzialne. Na nagraniu wideo zbliża się kafeluszem
Na przykład taki jeden obiekt może od 0 do 6 albo do 8 tysięcy przyspieszyć, no to w tym zupełnie systemie to jest bardzo
zarejestrowany kamerą otoczenia. Obiekt znajdował się nad lotniskiem.
adekwatne ze względu na przeciążenie, to jest 16 G. A tak to poza tym, no, obiekty są, będą i będą nas naśladować i tak dalej, nie?
Nie był widoczny z lotu.
Dziękuję.
Jak